Siemanko, witam na leżaku, też w przedpolach i w ogóle, tak jak Lisia Góra i to wszystko. Także jedziemy zaraz z tym bitem. Czas wracać na skrzydło i odpalić swoje sidło. Na rowerze gnam jak walik, moim raperem nie jest Malik. Wolę słuchać rapy dobrej klasy, wtedy potasuje asy, porozdaje kasjerce swoje kasy i odwiedzam pobliskie me lasy. Rapy grzeje, no i rąbię i gotuję w kotle warzelnianym. Na ulicy, no i w rapie dobrze jestem odebranym siarcze, kwacze i rapuję i swe wersy od dawna buduję. Czasem jestem bardzo zmutowany, lecz potrafię być naspidowany. Ujeżdżam za dnia Hamera, spotykam tutaj klakiera, który nosy dobrze sponiewiera. Na kejdę wbijam na planszę, czasem z planszy mnie wywala. Na pierwszym lub trzecim biegu wszystko jest w obiegu. Na boisku na speedzie gna, na turbo Tilemans w łóżku dogorywa Hans Zimmer. Unosi się z piast szmer. Pani Z, no i Pan K ciupają na sprzęcie w Minecrafta. Ja też gram, ale razem się nie dało. Kiedyś to było możliwe, a teraz to już nie. Ja tam wolę Brawl Stars i Tomb of the Mask. Wtedy niezły będzie trzask. Prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Kiedy wjeżdżam na keto w kejdę facto, rap najlepszy jest de facto. Ale oczywiście to nie przesąd, no bo buja no i siedzi w bicie, daje moc w Brawl Stars na nicie. Z pomocnym niedźwiedziem StraBenkreide łapie w kredzie, dobry bicior zawsze będzie StraBenkreide. Z rapem wjeżdżam w kejdę facto, facto, no i factor, ujeżdżam na speedzie traktor. Yo! Dziękujemy za uwagę i za ten beat. Na leżaczku, jak się jedzie na Lisią Górę, jedzie się przez most Majstra i w ogóle. Także jakoś to popłynie. Czapeczka, okulary na oczy i czapka na głowę. Także lecimy i witamy węży, witamy snake'ów i jedziemy w kejdę i Strabejdę. Yo, elo, yo.